I witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino8, a w dzisiejszym odcinku przekazywanie pojazdów znajomym. I to nie jest one the glitch, tylko to jest kurna to lepsze, <laughs> czyli nie musimy za każdym razem się glitchować i mrozić, żeby przekazać pojazd znajomemu, tylko raz wystarczy, się zmrozimy, zgliczujemy i będziemy cały, cały czas odbierać pojazdy od znajomych. I z racji tej fajnej okazji zostawcie suba oraz łapę w górę, będziecie po 30 tysięcy subskrypcji, wbijajcie na Instagrama oraz na Discorda, wszystko jest w opisie. No i oczywiście z takiego fajnego patenciku znowu działa przekazywanie. No to mamy mały konkurs, tak jak kiedyś mały giveaway na garaż. Starsi widzowie pamiętają, a oferta dotyczy tylko i wyłącznie PS5 oraz PS4. Niestety dla Xboxów oraz PC-ów tym razem to nic nie dotyczy. Dobra, tak jak już wspomniałem, lecimy po 30 koła, więc subik, łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgu. No i wjeżdżamy do garażu, który <laughs> będzie do zgarnięcia. Łączna kwota tego garażu to jest, nie wiem, z parę milionów. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj Addera zwykłego, mamy tutaj modowanego Anis Elegy, mamy tutaj zwykłego Schlagena, mamy tutaj jakiegoś GTO zwykłego, mamy modowanego Omisa, mamy tutaj też modowanego Insurgenta na Ferrarkach, fajny smaczek dla kolekcjonerów, Progen GP1, jakiś Surano Benefactor, mamy Ocelot Jaguara na modówkach, oczywiście te wszystkie tutaj z tego są na modówkach. No i oczywiście klasyczny Progen T20 na modówkach z modowanym kolorem ekipy. Te neonowy niebieski to jest modowany tak samo, więc tak jak mówiłem, co wystarczy zrobić? Zostawić komentarz, suba w komentarzu, jaki macie level, nick i czemu tak akurat wy macie ten garaż zdobyć. Może jakiś początkujący gracz się trafi akurat, to tym bardziej ma <laughs> jeszcze większe szanse. No i oczywiście subskrypcje na waszych kanałach muszą być publiczne, żebym mógł sprawdzić, czy subskrybujecie kanał. Więc jeżeli tego nie robicie, subik, łapkę w górę, a jeżeli chcecie patencik, jak przekazywać pojazd znajomym, 100 łapek w górę do północy dzisiaj i jutro wlatuje z samego rana odcineczek, jak przekazywać pojazdy znajomym. Tak samo konkurs trwa też do północy, więc każdy komentarz do północy się liczy. Elo widzowie!